Dzień nowych A T H na rynku kryptowalut, jak zarobić drugą wypłatę na Binance Earn oraz na co uważać na rynku bitcoina, kiedy ceny tak szybko rosną. Cześć, z tej strony Piotr, witam Ciebie serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj oprócz tego, co się dzieje na rynku i oczywiście oprócz omówienia tej sytuacji, mam dla Ciebie kilka bardzo ważnych informacji. Sprawdzimy, co się dzieje na giełdzie Binance, ponieważ zaczynają oni nam udostępniać pewne możliwości inwestowania na rynkach tradycyjnych, o co także bardzo często pytaliście. Pokażę Wam też dzisiaj pewne możliwości, jakie oferuje giełda Binance i czego tak naprawdę większość ludzi na tym rynku nie docenia. Przejdziemy także przez informacje z rynku, ponieważ jest kilka ciekawostek, które tutaj się dzieją oraz oczywiście sprawdzimy, na co warto dzisiaj uważać, kiedy ceny tak szybko na rynku kryptowalut rosną. Zanim jednak przejdziemy dalej, jeżeli na tym kanale jesteś po raz pierwszy, rozmawiamy tutaj właśnie o kryptowalutach, o pieniądzach, więc jeżeli te tematy Ciebie interesują, chciałbyś być na bieżąco z wszystkimi informacjami właśnie z tego rynku, kliknij teraz subskrypcję, zostaw także dzwoneczek, tak aby YouTube mógł Cię poinformować o najnowszych wideo. Pamiętaj jednak, nie są to porady inwestycyjne, wszystko co zobaczysz w tym materiale są to moje osobiste, subiektywne przemyślenia na temat rynku kryptowalut, więc jeżeli to akceptujesz i tylko jeżeli to akceptujesz, łapa w górę i lecimy z tematem. Na początek szybki look na CoinGecko i tutaj mamy kapitalizację rynkową całego rynku już prawie dwa przecinek trzy biliona dolarów. To jednak zdecydowanie widzimy, że cały czas altcoiny do bitcoina nabierają na wartości. I tak jak omawialiśmy w ostatnim materiale, jedynie krótkoterminowo, tuż po wybiciu na nowe A T H, Bitcoin część kapitału z rynku altcoinów zgarnął i tym samym jego dominacja trochę wzrosła, jednak bardzo szybko kapitał zaczął wracać na rynek altcoinów. Dlaczego? Odpowiedź jest bardzo prosta, ponieważ w oczach wielu ludzi cena sześćdziesięciu czterech tysięcy dolarów za jednego bitcoina jest to po prostu dużo. I patrząc na takie kryptowaluty jak X R P, czy takie chociażby jak Dogecoin, po prostu zaczynają wrzucać swój kapitał tutaj, ponieważ wydaje się, że jest to po prostu tańsze. Jest to oczywiście efekt psychologiczny, to jednak wciąż, nawet jeżeli spojrzymy historycznie, to zawsze tak bywało, że najpierw rośnie bitcoin i za bitcoinem idą altcoiny. To jednak przejdźmy, zobaczmy, co się dzieje na CoinGecko. Bitcoin dobił do prawie sześćdziesięciu pięciu tysięcy dolarów, Ethereum grubo ponad dwa tysiące trzysta dolarów, Binance Coin zaliczył sześćset dolarów i mamy teraz korektę. X R P także doszło do prawie dwóch dolarów oraz oczywiście dzisiaj sporo osób patrzy na Dogecoina, mamy tutaj trzynaście centów, cena była nieco wyższa, jednak mamy w tym momencie właśnie korektę. Jak możecie zauważyć, w ciągu ostatniej godziny troszeczkę jest brania zysków i także między innymi dzisiaj o tym porozmawiamy. To jednak ogólnie na rynku kryptowalut dzieje się bardzo dobrze, dlatego też tym bardziej warto zwrócić uwagę na to, na co dzisiaj uważać. Na wykresie Bitcoina możemy zauważyć, że przebijamy ten zwyżkujący trójkąt, o którym rozmawialiśmy przez kilka ostatnich materiałów i na tą chwilę weszliśmy w tak zwany Price Discovery Mode, czyli w tym momencie tak naprawdę rynek zdecyduje, gdzie będzie kolejny przystanek. Jeżeli chodzi o mnie, jak wiecie, ja zakładam, że na tym teraz wystrzale kolejną porcję mojego portfela chcę tutaj sprzedać. Mianowicie o jakie konkretnie obszary chodzi? Chodzi tutaj o obszar w okolicach sześćdziesięciu ośmiu tysięcy dolarów, Ja do tego używam zniesień Fibonacciego. Dlaczego? Omawialiśmy także w innych materiałach, ponieważ zarówno na tych ostatnich wzrostach, jak i w ciągu całego roku dwa tysiące siedemnastego to właśnie zniesienia Fibonacciego i te złote poziomy jeden przecinek sześćdziesiąt jeden i osiem, dwa przecinek sześćdziesiąt jeden i osiem, trzy przecinek sześćdziesiąt jeden i osiem i w szczytowym momencie, czyli w momencie pęknięcia bańki na kryptowalutach w roku dwa tysiące siedemnastym mieliśmy cztery przecinek sześćdziesiąt jeden osiem Fibo. Historia się powtarza, ja uważam, że ponownie jest spore prawdopodobieństwo, że tak będzie i dlatego właśnie wybrałem to narzędzie do wyznaczenia swoich kolejnych poziomów, więc jeżeli cena bitcoina dojdzie do w okolice sześćdziesięciu ośmiu tysięcy dolarów, będzie to kolejny moment, kiedy ja z części swojego portfela kryptowalut wychodzę. To jednak, jak wiecie, jestem zwolennikiem, żeby wciąż część swojego portfela trzymać naprawdę długoterminowo i jeżeli cały czas zadajesz sobie pytanie, czy jesteś za późno na rynku kryptowalut, moim zdaniem, jeżeli przejdziesz tutaj na trzy tygodnie, trzy miesiące, to tak, jesteś za późno. Dlaczego? Ponieważ tutaj ceny zbyt bardzo będą się wahać i prawdopodobnie po prostu nie wytrzymasz tego emocjonalnie, ponieważ oczywiście, jeżeli chodzi o kwoty, prawdopodobnie koniec końców kolejne trzy miesiące mogą przynieść ciekawe wzrosty, to jednak prawdopodobnie po prostu się wyprzedasz. Dlatego uważam, że jeżeli przejdziesz tutaj długoterminowo, masz tutaj zdecydowanie większe nie tylko szanse na jakiś tam zarobek, ale na zdecydowanie nawet, mógłbym nawet tu się pokusić o stwierdzenie o zmianę swojego życia. Jednak jeżeli mówimy o długim terminie, moim zdaniem kolejne pięć i dziesięć lat, jeżeli potraktujesz to poważnie, z tego rynku wyciągniesz więcej niż dzisiaj możesz sobie wyobrazić. I do tej hipotezy dzisiaj dołożę kilka argumentów, które mam nadzieję pomogą Ci nieco bardziej zrozumieć sytuację, w jakiej się znajdujemy i dlaczego to właśnie myślenie long term ma tutaj największy sens. Na wykresie dominacji altcoinów mieliśmy co prawda tutaj tą czerwoną świecę, czyli mieliśmy właśnie w momencie wybijania się bitcoina, mieliśmy oddanie części kapitału właśnie z altcoinów na B T C, to jednak bardzo szybko altcoiny wróciły na swoją pozycję i bardzo szybko ludzie zdecydowali po prostu, aby swój kapitał ponownie w altcoiny przerzucać. To zresztą bardzo wyraźnie widać na CoinGecko, ponieważ jeżeli spojrzymy na ostatnie dwadzieścia cztery godziny, to właśnie altcoiny tutaj cały czas dominują rynek i osobiście spodziewałem się tutaj, że będziemy mieli nieco głębszą korektę, jakiś ponowny retest gdzieś tutaj tego poziomu i następne ruchy w górę. To jednak jeżeli zejdziemy na wyższe interwały, cały czas widzimy, że jesteśmy na prostej tutaj trajektorii w kierunku tutaj tego obszaru, czyli poziomu między czterdzieści siedem a pięćdziesiąt procent dominacji altcoinów na rynku kryptowalut. Jest także poprzedni opór, więc dla mnie to ponownie będzie moment, gdzie ja z części swoich altcoinów do bitcoina będę wychodzić. Póki co wszystko wygląda naprawdę bardzo dobrze i nie tylko dzisiaj bitcoin, ale także inne kryptowaluty, jak chociażby Cardano, czy jak chociażby właśnie Dogecoin wspomniany wcześniej, dzisiaj zaliczają swoje nowe A T H. A w momencie, kiedy wchodzimy na swoje nowe A T H, tak naprawdę ciężko jest przewidzieć, w którym momencie się zatrzymamy. Oczywiście możemy tu używać zniesień Fibonacciego lub innych narzędzi, to jednak rynek zdecyduje, w którym kierunku idziemy. A do tego, jeżeli dołożymy informację, że Coinbase dzisiaj wchodzi na Nasdaq, wszystko nam się układa w jedną całość. Naprawdę na rynku kryptowalut wszystko wygląda coraz, coraz lepiej. Pamiętajcie jednak, że nic nie rośnie do nieba, dlatego tutaj trzeba mieć swoją strategię i przede wszystkim się tej strategii trzymać. Oczywiście być gotowym na ewentualne małe zmiany w swojej strategii, według tego oczywiście, co się dzieje na świecie, ponieważ cały czas uważam, że musimy patrzeć Co się dzieje w naszym własnym portfelu z naszymi złotówkami, funtami, euro czy dolarami, ponieważ jeżeli tu jest źle, musimy po prostu w jakiś sposób swój kapitał ratować. Póki co oczywiście kryptowaluty są tym miejscem, to jednak cały czas po prostu musimy badać ten temat i cały czas odpowiednio na to reagować. U mnie w moim portfelu trzydzieści procent mojego portfela krypto, wybranych altcoinów oraz bitcoina idzie na bardzo, bardzo long term. Pozostałą część na razie mam rozłożoną tutaj na realizowanie zysków, aczkolwiek ponownie, jeżeli coś się zmieni, także Was będę informował, ponieważ patrząc, w którym kierunku zmierza rynek kryptowalut, oczywiście uważam, że dalej będą tutaj się powtarzać cykle, to jednak także uważam, że na rynku kryptowalut tworzą się pewne nowe możliwości, które będą nam pozwalać zarabiać także podczas bessy. Szybki look na moje konto na Binance Futures. Tutaj, jak możecie zauważyć, sześćset dolarów doszliśmy na obecną chwilę do dwóch tysięcy stu pięćdziesięciu czterech. Miałem tutaj ostatnio bardzo fajny trade właśnie na tym wybiciu na Litecoinie. Jak tutaj możecie zauważyć, wejście po dwieście dwadzieścia dolarów i następnie sprzedaż za dwieście sześćdziesiąt dziewięć. I dało mi to około pięćset dolarów. Naprawdę jeden z moich najlepszych trade'ów, jeżeli chodzi o Binance Futures. Natomiast jeżeli chciałbyś dowiedzieć się, czym jest Binance Futures, w jaki sposób obsługiwać to narzędzie, tutaj nagrałem kompletny tutorial, w jaki sposób do tego podejść od A do Z. Nie tylko cena Binance Coina zaskakuje, ale sam Binance zaskakuje coraz, coraz bardziej. Jako kombajn kryptowalutowy oferuje nam mnóstwo różnych możliwości. Od tradingu na giełdach spot, po trading na giełdach z dźwignią, mamy także możliwość zarabiania pasywnego, do czego też za chwilę przejdziemy. To dzisiaj Binance, właściwie nie dzisiaj i wczoraj, mieliśmy informację, że Binance, jako że Tesla przyszło do Bitcoina, w takim razie Binance w podzięce chce po prostu przyprowadzić Bitcoina do Tesli, czyli inaczej rynek kryptowalutowy chce po prostu wprowadzić na rynki tradycyjne. Bardzo często pytaliście o to pod ostatnimi materiałami, w jaki sposób ewentualnie zainwestować w Coinbase'a, kiedy już wejdzie na giełdy tradycyjne. I oczywiście wiąże się to z rejestracją u pewnego brokera. To jednak dzisiaj większość osób konto na giełdzie Binance już dzisiaj ma. Binance z punktu widzenia oczywiście biznesu robi gigantyczny i bardzo mądre posunięcie, ponieważ zaczyna umożliwiać inwestowanie w tokeny poszczególnych firm, które są spegowane, czyli są w pełni poparte jeden do jednego prawdziwymi akcjami na rynkach tradycyjnych. I tak samo ostatnio mieliśmy informację o Tesli, tak dzisiaj mamy informację na temat Coinbase'a. Dobre czy dobre. Jednak co to dla nas oczywiście może oznaczać? Z jednej strony oczywiście bardzo prosta informacja, możemy sobie zainwestować na rynkach tradycyjnych, nie wychodząc z rynku kryptowalut. Z drugiej jednak strony chciałbym, żebyście zwrócili uwagę, jaki ruch robi samo Binance jako biznes i dlaczego to właśnie Binance prawdopodobnie cały czas ma prawo się rozrastać i tym samym ma prawo rozrastać się jego coin. Ponieważ kiedy widzimy, cena jednego Binance'a dochodzi do sześciuset dolarów, kiedy jeszcze niedawno widzieliśmy trzydzieści czterdzieści dolarów, wielu ludzi łapie się za głowę. To jednak czy jest to sufit? Moim zdaniem nie. Zwłaszcza jeżeli widzimy takie właśnie zagrania, jakie tutaj Binance robi nam teraz na tym rynku. Co oczywiście nie oznacza, że nie zobaczymy tutaj żadnych korekt. Tak samo jak mieliśmy tuż po wybiciu ostatniego A T H, mieliśmy gigantyczny zjazd do pięciuset trzydziestu pięciu dolarów z sześciuset czterdziestu.
o ponad sto dolarów właściwie w dwadzieścia minut i w tym momencie sto trzydzieści milionów dolarów zostało utracone przez osoby, które grały na dźwigni, które miały pozycje ustawione na kolejne wzrosty. Więc jeżeli mamy takie gigantyczne wzrosty, oczywiście, że korekty będą. Czym bardziej dynamiczne wzrosty, tym bardziej dynamiczne także będą korekty. To jednak długoterminowo, patrząc na to, w jaki sposób dane biznesy się rozwijają, ponieważ mam nadzieję, że zdajesz sobie sprawę, jeżeli mówimy o altcoinach, mówimy tutaj o biznesach, jeżeli dostarczają odpowiednich rozwiązań, jeżeli mają konkretne plany na przyszłość i faktycznie te plany realizują, tym samym wartość tokena, który w przypadku Binance Coina jest mega użytecznym tokenem, po prostu cena jego ma prawo rosnąć. Czego jednak większość ludzi nie docenia na rynku kryptowalut. Tak jak rozmawialiśmy w ostatnim materiale, który dodałem wczoraj na temat tego, czego nie robi większość ludzi na rynku kryptowalut i dałem wam cztery sposoby, w jaki sposób zarabiać pasywnie na rynku kryptowalut. Tutaj teraz znajdziecie sobie ten materiał, koniecznie go obejrzyjcie sobie później, ponieważ zdecydowanie otwiera on głowę na to, w jaki sposób moim zdaniem przynajmniej powinno się podejść do inwestowania na rynku kryptowalut. Dzisiaj, kiedy patrzymy na nasz eksperyment, który prowadzimy już od ponad trzech lat na tym kanale i tutaj wszystkie nasze zakupy monitorujemy, mamy już cztery projekty, które zrobiły nam trzydzieści x. Między innymi mamy tutaj Binance Coina. To jednak Binance Coina kupowaliśmy sześciokrotnie na tym kanale zaledwie rok temu. I nie było to jakieś trzy lata temu, cztery lata temu, kiedy pytacie, czy jest za późno, żeby wejść w rynek kryptowalut. Jak możecie zauważyć, kiedy kupujecie dobre projekty, mają prawo one urosnąć. To jednak nie o tym chciałbym powiedzieć w tej części tego materiału, ponieważ dzisiaj chciałbym omówić temat tego, czego większość ludzi tutaj nie docenia, ponieważ w naszym kraju, w Polsce, najniższa krajowa wynosi około dwa tysiące sześćdziesiąt złotych netto, czyli dwa tysiące sześćdziesiąt złotych na rękę. Sporo moich znajomych zarabia tyle lub nieco więcej, kiedy tak naprawdę rynek kryptowalut zaczyna nam oferować różne, przeróżne możliwości i tych możliwości naprawdę tworzy się coraz, coraz więcej. I oczywiście można powiedzieć, że są one nieco wygórowane, jesteśmy w hossie, to jednak tak to właśnie wygląda, kiedy pojawia się nowa technologia, która zamienia to, co już do tej pory znamy. Nie będzie trwało to wieczność, to jednak jeżeli są okazje, moim zdaniem warto na tym skorzystać. I tak, jeżeli obserwowałeś wzrosty internetu w latach dwutysięcznych, to pewnie wiesz, że nie wszystko wydarzyło się z dnia na dzień. W momencie, kiedy pękła bańka dotcomowa, potrzebowaliśmy kolejnych kilkunastu lat, zanim tak naprawdę spółki internetowe zaczęły wychodzić na powierzchnię i zaczęły dostarczać naprawdę bardzo, ale to bardzo dobrych rozwiązań. Do dzisiaj w sumie jeszcze internet nie funkcjonuje wszędzie, a już na pewno nie funkcjonuje tak, jakbyśmy my tego chcieli. I dlaczego mówię tutaj właśnie o kryptowalutach w kontekście zarabiania najniższej krajowej? Ano dlatego, ponieważ chciałem dać pewną perspektywę i być może zainspirować Ciebie do tego, żebyś zaczął myśleć o rynku kryptowalut długoterminowo. Zauważ, Jeżeli wejdziesz sobie na Binance Earn, o Binance Earn stworzyłem zupełnie oddzielny materiał, tutaj teraz go znajdziecie, gdzie pokazałem wam, w jaki sposób pasywnie można zarabiać na tej giełdzie. I teraz, tak jak możecie zauważyć, zaledwie rok temu, jeżeli kupiliście dobrego coina, w tym wypadku dla tego przykładu jest to Binance Coin, dzisiaj, mając tego Binance Coina na giełdzie Binance, możecie sobie wejść w staking, kliknąć View More i następnie możecie zauważyć, że jest tutaj mnóstwo różnych kryptowalut, które możemy tutaj stakeować na trzydzieści, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt dni i otrzymywać odpowiednie wynagrodzenie w danej kryptowalucie. W przypadku Binance Coina, zauważ, jest to niecałe piętnaście procent, jeżeli zamrozicie swoje coiny na trzydzieści dni. Oczywiście jest to piętnaście procent w skali roku lub nieco większy procent, jeżeli mamy tych dni trochę więcej. To jednak zauważcie, że popyt na wiele z tych produktów jest naprawdę gigantyczny i naprawdę szybko się wyprzedają. To jednak oczywiście nie we wszystkich, zauważcie, że mamy tutaj kryptowaluty, które oferują większe procenty, tutaj chociażby na piętnaście dni na one incha mamy prawie pięćdziesiąt procent, to jednak popyt na te produkty jest gigantyczny. I teraz wyobraź sobie, że wystarczył niecały rok, ponieważ zauważ tutaj Binance Coina kupowaliśmy w okolicach trzynastu czternastu dolarów, wcześniej oczywiście jeszcze taniej, ponieważ zeszliśmy tutaj w okolice siedmiu ośmiu dolarów za Binance Coina, to zaledwie rok temu kupując Binance Coiny za cztery tysiące złotych, trzymając je i oprócz tego, że dzisiaj cieszylibyście się zyskami kapitałowymi, czyli po prostu wzrostem wartości waszej kryptowaluty, to mając na swoim koncie na giełdzie Binance zaledwie siedemdziesiąt pięć sztuk i wrzucić to na sześćdziesiąt dni, moglibyście mieć tutaj dwa Binance Coiny w ciągu dwóch miesięcy, czyli jednego Binance Coina miesięcznie. Jeden Binance Coin niecałe sześćset dolarów. Dobre czy dobre? Dla mnie są tutaj przynajmniej dwie lekcje. Pierwsza lekcja, że zdecydowanie warto myśleć o dobrych projektach długoterminowo. Drugi wniosek jest taki, że może nie warto do końca szukać swoich tych wybranych gemów, tych swoich sto x gdzieś tam na końcowych miejscach na CoinGecko czy na CoinMarketCap. Tak naprawdę bardzo dobre projekty są już na liście pierwszych stu najlepszych kryptowalut i przy podejściu długoterminowym, kolejnym rok, dwa, trzy, cztery lata mogłyby sprawić, że dla wielu ludzi naprawdę życie by się odmieniło. Oczywiście Binance Coin jest to jeden z wielu, naprawdę wielu różnych możliwości na rynku krypto oraz oczywiście teraz rozwija się jeszcze DeFi, czyli zdecentralizowane finanse, które niosą z sobą dużo większe jeszcze możliwości, które tak naprawdę będziemy cały czas odkrywać przez cały rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy i moim zdaniem przez kolejne jeszcze dziesięć lat, które umożliwią zmianę życia naprawdę dużej ilości ludzi. Jednak jeżeli masz mentalność krótkoterminową, niestety najprawdopodobniej na tym rynku nie tyle co zyskasz mało lub nawet zyskasz szybko, ale szybko to też stracisz, o czym mówiliśmy w ostatnim materiale, to po prostu nie dostrzegasz tego, czym tak naprawdę rynek kryptowalut może dla ciebie być. Szybkie dwie informacje z rynku krypto. Michael Saylor zaczyna płacić swoim dyrektorom w bitcoinie. Moim zdaniem gigantyczna informacja, nie tylko oczywiście w kontekście tego, że dyrektorzy będą sobie zarabiać w bitcoinie, czyli w aktywie, które tak naprawdę historycznie nie tylko zabezpiecza nas przed inflacją, ale przede wszystkim zwiększa swoją wartość nabywczą. To jednak oczywiście tutaj chciałem porozmawiać w pewnym takim kontekście tego, co może się wydarzyć na świecie, jeżeli więcej Firm zacznie robić w ten sposób, jeżeli więcej firm zacznie płacić swoim pracownikom nie tylko w bitcoinie, ale także w innych kryptowalutach. Co twoim zdaniem może się wydarzyć? A przede wszystkim jakie jest twoim zdaniem prawdopodobieństwo na to, że ludzie będą opłacani w kryptowalutach? Moim zdaniem bardzo dużo. Jednak znowu nie kolejne trzy miesiące, nie sześć miesięcy, kolejne cztery, pięć, dziesięć lat. Cały czas na tym kanale próbuję wam przekazać to, żeby po prostu o tym rynku naprawdę spróbować pomyśleć długoterminowo. I nie tylko dlatego, że ci, którzy byli tutaj pięć dziesięć lat temu, dzisiaj im to się opłaca. Po prostu mam nadzieję, że udaje mi się to pokazać, w jaki sposób zmienia się świat i w jaki sposób kryptowaluty w tym świecie po prostu zaczynają funkcjonować. Kolejna informacja, Ethereum uderza w nowe A T H i tym samym przebija Intela, jeżeli chodzi o kapitalizację rynkową. I co ty na to? Cały czas na naszych oczach następuje pewien shift. Wcześniej rozmawialiśmy o tym, jak to firmy właśnie technologiczne z bańki dotcomowej zaczęły przebijać firmy z rynków tradycyjnych pod względem market capu. Czy to Coca-Cola, czy Exxon, czy inne firmy, które na tym rynku funkcjonowały i w sumie wciąż funkcjonują. To jednak z branży technologicznej firmy przedostały się na czołówkę. W tym momencie widzimy na naszych oczach, jak firmy kryptowalutowe zaczynają nie tylko wchodzić w ten rynek, ale na tym etapie zaczynają go dominować. Na co jednak koniecznie, ale to koniecznie musisz uważać, na co warto moim zdaniem przynajmniej zwrócić uwagę, jeżeli chodzi o obecną sytuację na rynku kryptowalut. W momencie, kiedy dochodzimy do nowego A T H, nieważne czy to na Bitcoinie, czy na innych kryptowalutach, musisz zdać sobie sprawę, w jakim momencie inwestujesz. Jeżeli faktycznie dopiero teraz przychodzisz na rynek kryptowalut, chciałbym, żebyś był świadom, w jakim momencie inwestujesz. Więc mamy tutaj na wykresie tak zwany percent supply in profit, czyli tutaj w przypadku Bitcoina, jaki procent wszystkich bitcoinów cyrkulujących jest dzisiaj w proficie. I jeżeli tutaj najedziemy na ten wykres, to możecie zauważyć, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi dzisiaj na rynku jest w proficie. A co to może oznaczać dla Ciebie? Ano to, że motywacja realizacji zysków, nagłych zysków, może być tutaj naprawdę bardzo, ale to bardzo duża. Więc tym bardziej, jeżeli kupujesz bitcoina i nie mówię, że to jest zła decyzja, żeby kupić bitcoina za sześćdziesiąt cztery tysiące dolarów za sztukę, to jednak musisz być świadom, że korekta może być tutaj nieunikniona. W tym momencie mamy idealne środowisko także do dalszych wzrostów, ale także do dużej korekty, więc jesteśmy w momencie naprawdę mega spekulacji. Ponownie uważam, że jeżeli myślisz o kryptowalutach długoterminowo i wciąż używasz strategii D C A, prawdopodobnie w ciągu kolejnych pięciu do dziesięciu lat wciąż wyjdziesz na bardzo ciekawym plusie. To jednak dzisiaj tutaj zdecydowanie powinniśmy uważać. Poprzednie cykle, zauważcie, wyglądały tak samo i wcale to nie oznaczało, że jesteśmy tutaj już w proficie, większość ludzi jest w proficie, to jednak wciąż oczywiście widzimy to, co cały czas sprawdzamy na tym kanale, czyli przepływy pomiędzy wielorybami, sprawdzamy także wypłaty z Coinbase'a na portfele zewnętrzne, ilość bitcoinów na giełdach kryptowalut i to wszystko nam pokazuje, że dzisiaj ludzie chcą kupować i wciąż chcą hodlować. Więc z tej perspektywy cykl zdecydowanie się jeszcze nie zakończył. To jednak bądź świadom, że w momencie, kiedy dochodzimy do tak wysokich tutaj poziomów, kolejne zjazdy o kolejne piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści procent mogą się tutaj po prostu wydarzyć. Więc jeżeli teraz inwestujesz, zdecydowanie miej to na uwadze. Drugą jedną rzeczą, na którą moim zdaniem warto teraz zwrócić uwagę, jest tak zwana ultrachciwość. Dlaczego? Ponieważ dzisiaj ludzie, którzy wchodzą na rynek kryptowalut, dla wielu jeden przecinek siedem, sześć i pół procent, pięć i sześć procent w dobę jest to po prostu mało. I co? I używają oczywiście dźwigni. Ja do dźwigni nic nie mam, jak wiecie, ja także tego używam, na razie wciąż na małych kwotach, to jednak moim zdaniem do tego trzeba podejść z głową. Osobiście uważam, że większość ludzi na tym rynku dużo lepiej by wyszła, jeżeli po prostu by hodlowała przez kolejne kilka lat, niż po prostu siwiała po drodze, próbując tradować. Jednak oczywiście nie mi mówić, co ty masz robić. Dlaczego? Ponieważ bardzo często, wcześniej być może też słyszałeś takie statystyki, że dziewięćdziesiąt procent biznesów upada w ciągu pierwszych pięciu lat. To co? To oznacza, że ty nie powinieneś próbować założyć swojego biznesu? Absolutnie nie. Na rynku kryptowalut, na rynku inwestycji, na rynku także grania na dźwigniach dziewięćdziesiąt procent ludzi traci pieniądze. Czy będziesz jedną z tych osób? Być może tak, być może nie. Ja tego nie wiem. Ja zachęcam do tego, aby wszystkiego absolutnie próbować i sprawdzić w ogóle, czy dane tematy, dane rzeczy są po prostu dla ciebie. To jednak wracając do poprzedniego wykresu, kiedy jesteśmy tak wysoko, tak samo jak sytuację mamy właściwie w tym momencie, kiedy mamy teraz taką niewielką korektę na wielu kryptowalutach, zauważcie, że w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin znowu ponad miliard dolarów w kryptowalutach zostało utracone przez traderów. dwieście dwadzieścia tysięcy traderów straciło swoje pieniądze w ciągu dwudziestu czterech godzin. Pomijając już twój własny interes w graniu na dźwigni, pamiętaj, kiedy jesteśmy tak wysoko, to właśnie duzi gracze będą wykorzystywać tą sytuację, że wielu ludzi, zwłaszcza nowych, jest napalonych, chce szybciej i chce więcej i tym samym cały czas widzimy, manipulują tym rynkiem, że po prostu za każdym razem ludzie na dźwigni tracili pieniądze w ten sposób, aby oni mogli wziąć większy kapitał i tym samym ruszyć dalej swoimi inwestycjami. Działo się to wcześniej, działo się to dzisiaj, prawdopodobnie jutro te numery być może nie będą tak wysokie, ale wciąż będą duże. Natomiast jeżeli chciałbyś się dowiedzieć, w jak najprostszy sposób kupić bitcoina czy inne kryptowaluty za złotówki, tutaj nagrałem dla Ciebie materiał o giełdzie kryptowalut BitBay. Wszystko od A do Z, od kupna, po sprzedaż oraz po transfery. Natomiast nowsze wideo na moim kanale znajdziesz teraz tutaj. Dzięki za Twoją uwagę, trzymaj się, samych dobrych decyzji i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!